Panie generale, dowódca uroczystości nadkomisarz Bartoszewicz melduje gotowość do rozpoczęcia zbiórki z okazji ślubowania nowo przyjętych funkcjonariuszy.
Oni będą odpowiadać. Pozdrawiam Państwa, pozdrawiam rodziny, przyjaciół.
Państwa i jego.
Dzisiaj uczestniczyliśmy w uroczystym ślubowaniu nowo przyjętych policjantek i policjantów garnizonu pomorskiego. Ślubowanie złożyło 91 osób. Są to policjanci i policjantki, którzy byli przyjęci do służby 30 grudnia ubiegłego roku. Dzisiaj składają ślubowanie, a przed nimi szkolenie podstawowe, adaptacja zawodowa, później na terenie Warszawy i po tym wszystkim wracają do swoich jednostek terenowych, również na terenie Gdańska.
Potrzebujemy nowych policjantek, policjantów, żeby zapewnić bezpieczeństwo, porządek publiczny w naszym regionie, ale także w mieście Gdańsku. Bardzo się cieszę, że część z nich trafi również do służby naszej gdańskiej policji, aby właśnie służyć bezpieczeństwu, żeby nasi mieszkańcy i goście, którzy nas odwiedzają, czuli się po prostu bezpiecznie i dobrze w naszym mieście.